Dobry wieczór. Mecz ułożył się nam bardzo dobrze, bo chyba w szóstej czy w piątej minucie strzeliliśmy bramkę po rzucie z autu, czyli w stałym fragmencie gry. Potem kontrolowaliśmy, myślę, przebieg spotkania, dobrze się ustawialiśmy w defensywie i do przerwy nic nie wskazywało na to, że <clears throat> możemy stracić bramkę. Gdzieś błąd przy wybiciu piłki od bra- własnej bramki i potem złe wybicie mojego obrońcy i stało się tak, jak się stało, że Stomil wyrównał, ale na szczęście zaraz po, po tej straconej bramce my znowu ze stałego fragmentu gry strzeliliśmy na dwa jeden, a potem już było takie konsekwentne granie w obronie i czekanie na swoje szanse. Mieliśmy tych szans, uważam, więcej od Stomilu, bo kilka dogodnych sytuacji mogliśmy zamienić na bramkę i w końcu pod, w doliczonym czasie gry Jóźwiak, wychowanek klubu, to trzeba pokreślić, podkreślić, bo dzisiaj zagrało trzech wychowanków Chrobrego, Jóźwiak, Zarówny i Pieczarka. To jest produkt naszej akademii i myślę, że coraz więcej tych chłopaków będzie dostawało szansę. Dziękuję za miłe przyjęcie tutaj i życzę trenerowi Grabowskiemu powodzenia w lidze, bo wiem, że <clears throat> ma trudne zadanie. Ta liga nie jest łatwa, bo sam pracowałem w Skrze, to wiem, że każdy mecz jest o, na wagę złota te punkty. Także tyle ode mnie, jeżeli są pytania to.
Dobry wieczór. No myślę, wynik, wynik oddaje na tą chwilę chyba różnicę klas zespołów, jakie się spotkały, jeśli chodzi o całokształt. Widać, ja z mojej strony jestem naprawdę bardzo niezadowolony z tego, że, że mimo tego, że graliśmy z bardzo dobrym przeciwnikiem, który, który jest na fali ostatnich zwycięstw w, w lidze, nie potrafiliśmy mocniej po prostu mu zagrozić i, i, no i przejść do kolejnej rundy. To był, to było naszym celem. I myślę, że dobrze przygotowaliśmy się pod względem taktycznym, pod względem, pod względem oceny możliwości przeciwnika, bo praktycznie większość rzeczy, na większość rzeczy byliśmy, byliśmy gotowi. Niekomfortowo się dla nas rozpoczęło, rozpoczęło to spotkanie, bo, bo tracimy bramkę po stałym fragmencie gry, gdzie nasze reakcje są spóźnione, poczynając od pierwszej interwencji na bliższym słupku, jak i potem na dalszym, gdzie gubimy krycie i przeciwnik otwiera sobie fajnie, fajnie spotkanie. I, i, i my większość pierwszej połowy musimy toczyć w, w ataku pozycyjnym, co wychodzi nam, myślę, przyzwoicie, tak? Konstruujemy sytuację, bardzo fajne akcje, po której między innymi Filip Wójcik uderza w poprzeczkę, no ale, ale trzeba było, trzeba było kończyć konkretem, trzeba było strzelić bramkę już do, do przerwy i, i, i ta druga połowa pewnie by mogła inaczej od samego początku wyglądać. Niemniej jednak, no znowu, w, Funkcjonuje to na tyle dobrze, że zdobywamy bramkę kontaktową i kolejny stały fragment, który, który znowu obnaża nasze słabości na tą chwilę. Daje, można powiedzieć, już taki, taki wewnętrzny spokój. My musimy się odkryć, my musimy, musimy dążyć do, do wyrównania. To się kończy trzecią bramką i, i wynik jest taki, taki, a nie inny. Na pewno duży, duży niedosyt ja mam ze swojej strony, bo, bo te rozgrywki Pucharu Polski w, w, są takim fajnym dodatkiem do ligi i myślałem, że również w tym przypadku będzie tak to wyglądało, że będziemy dłużej, że będziemy dłużej e, mogli się uczyć, mogli czerpać doświadczenie, ale będziemy wygrywać. Tego dzisiaj zabrakło i myślę, że nam pozostaje tylko tyle, że e, chcąc punktować w lidze, chcąc wygrywać mecze, chcąc zdobywać bramki, my naprawdę musimy się szybciej uczyć, mimo tego, że no, tym zawodnikom nie mogę odmówić tego, że chcą. Wygląda to różnie, ale ja tutaj wierzę w to, że, że tych, tych momentów radości będzie zdecydowanie więcej niż w ostatnim czasie, bo, bo myślę, pokazujemy to. Jednak na tą chwilę jest jeszcze tak, jak jest, ale, ale mam nadzieję, że od soboty to będzie wyglądało inaczej. Dziękuję.
Dzięki. Pytania do trenera?
Mogę?
Nie, Krzysztof, nie możesz. Nie.
Krzysztof Betkier, C M S kropka P L. Trenerze, znowu déjà vu z meczu z Kaliszem, z meczu z Lublinem. Nie strzelamy, mamy multum sytuacji, dochodzimy, kreujemy, ale ta finalizacja.
No tak, to jest, myślę, myślę widoczne i, i, to, i to coraz, coraz dobitniej. Mimo tego, że dzisiaj zdobywamy bramkę z, z gry po, po w, w, w akcji, po, to, to wcześniej i tak konstruujemy na tyle dużo akcji, że, że musimy się po prostu lepiej zachowywać i, i, i gdzieś ten przysłowiowe nawet i cztery litery włożyć tak, żeby tą piłkę skierować do, do bramki. Zdajemy sobie z tego sprawę. Na tą chwilę pewnie wychodzi na to, że, że jeszcze tej pazerności po prostu nam brakuje, bo, no bo tutaj do konstruowania czy do stwarzania tego, tego, tego elementu nie możemy pewnie za dużo sobie zarzucać, no ale kolejny mecz pokazuje, że, że jest dużo do poprawy. Niestety to skutkuje tym, że nie wygrywamy meczu dwa jeden, trzy jeden, trzy dwa, albo nawet i nie przegrywamy trzy dwa, czy nie remisujemy trzy trzy. Tych, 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 tych zdobytych bramek jest na tą chwilę na tyle za mało, że, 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 że ta gra defensywna też nie potrafi udźwignąć tego ciężaru, żeby, żeby zagrać na zero z tyłu i, i wygrać jeden zero. Tu jest, tu, tu, to są, to są ciała, myślę, poskładane Na tą chwilę nie do końca jeszcze, ale, ale tak jak mówię, jest to zespół młody, jest to zespół niedoświadczony i myślę, że też z takimi przeciwnikami, z jakimi dzisiaj żeśmy się mierzyli, jeśli chodzi o te pojedynki indywidualne, no też muszą być wyciągnięte wnioski i, i to musi przyjść taka, taka nauka i konsekwentne wyciąganie wniosków z każdego, z każdej minuty spędzonej na boisku. No bo tak, tak w taką, taką drogę obraliśmy. Myślę, że summa summarum usiądziemy za chwilę i powiemy, że to była dobra droga i, i tak jak powiedziałem, będzie więcej radości niż w ostatnich dniach.
W składzie na ten mecz zabrakło Walencika i Drabiszczaka. Dlaczego?
Zabrakło, myślę, nie, no nie tylko Walencika i Drabiszczaka, bo zagrało, zabrakło jeszcze Kalisza, zabrakło jeszcze Spychały. Są to, są to urazy, bądź, bądź tak jak w przypadku Drabiego, no przegrana rywalizacja w, w treningu. Także, także całe szczęście, że ta kadra jest personalnie czy liczbowo na tyle mocna, że, że nie musieliśmy być tutaj w niedowadze. Także, także cieszę się, że była dzisiaj dwudziestka. Wiadomo, o jakości możemy rozmawiać, ale z góry wiedzieliśmy, na co się piszemy. Przynajmniej ja wiedziałem, więc tutaj mówię, nie będę narzekał, a, a wręcz przeciwnie, budował tych ludzi i doprowadzał do tego, żeby stawali się lepszymi piłkarzami, bo co za tym pójdzie, to, to przede wszystkim lepsza jakość Stomilu, o którą nam wszystkim chodzi.